Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. <clears throat> Ja jestem Asgan, a to jest kolejny odcinek z gry Overwatch. Dobra, przed chwilą sobie zagrałem z Zarią, dość długo możecie sobie zobaczyć gameplay z tej postaci. Będzie opisany jako filmik pierwszy. Będę się starał mniej więcej zagrać jeden mecz każdą postacią, żeby opisać, zresztą zacznę od tego może, żeby opowiedzieć, jakie są skille każdej postaci. I sprawdzimy w praktyce, jak to wygląda. Ok, osiem sekund mieliśmy. Przeglądaj w trakcie wyszukiwania. Dobra, to zaczniemy sobie może po kolei. Znalazło nam grę.
Przybywasz do wieży Ligia.
Dobra.
Przygotuj się do ataku.
To pojedziemy sobie po kolei, czyli tak, Fara. Ona ma salwę, wystrzeliwuje salwę rakiet, to jest ulti. Pod shiftem ma skok, no to wiadomo, wyskakuje dość wysoko. Przytłaczający strzał odrzuca trafionych przeciwników. Ciekawe, bo szybko, szybko strzelne, znaczy szybko strzelne, jeden strzał, natomiast dość szybko leci w kierunku przeciwnika i może ich jakby zrepozycjonować. Zawiśnięcie przytrzymać, aby zawisnąć w powietrzu. Jak naciśniesz prawy przycisk myszy, to on jakby, ona jakby odpala sobie plecak rakietowy i sobie powolutku lata. No wyrzutnia rakiet, wiadomo, długodystansowe działko, także mniej więcej wygląda to tak. Prawy przycisk myszy, czyli zwykły strzał podstawowy, to jest rakieta. Spacja. Mamy tu ograniczone paliwko. Shift to jest no właśnie coś takiego. No i możemy to też jakby skombić jedno z drugim, że użyjemy shifta, czyli podskoczymy dość wysoko i walniemy spację, czyli będziemy się unosić w powietrzu. Do tego E wygląda w następujący sposób, no i odrzuca to wszystkich, także. Okej, no i to paliwo na tyle szybko wraca, że, że można przelatywać nad jakimiś tam obiektami, nawet jeśli się kończy. Okej, nie jest dobrze. Dobra, to głównie mi chodzi o to, żeby pokazać wam, jak to wygląda, a nie żebym pokazywał, czy ja umiem coś grać, bo powiem szczerze, że no to zależy tak naprawdę wszystko od tego, czy to plansza się nadaje do... Okej, no, no proszę, nawet mi się coś tu udało zrobić. Dobra, to spróbujemy sobie.
Opuścić teren.
Bariera zniszczona.
Nie, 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 nie. Dobrze. Okej, mamy następnego. Okej, leczenie zawsze w cenie. Wiadomo, że shotgun jest na bliższą odległość lepszy. Okej, tu mamy likwidację następnego. No myślę, że tutaj dość dobrą sprawę robią nam. Okej, następny. Jednak te rakiety są dość mocne, także zaraz sobie walniemy tutaj. W ogóle to ten Hanzo ma śmieszny tekst. Wakate Wokurało, że tak się wyrażę, beka. Okej. Dobra, zająć zajęliśmy.
Teren.
Okej, no, no tu się popisałem zwłaszcza ultimatem, który nic nie zrobił. Tu mamy likwidację pięć, czyli najwięcej w tym momencie chyba z naszej drużyny. Tak, tak, najprawdopodobniej tak. No dobra, nie trafiłem sobie, nie tutaj idziemy. Dobra. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Uda nam się? Tak jest. Okej, coś w ten deseń. No w ten sposób też możemy sobie tam troszkę pograć. Mamy tych skoków trochę, więc...
Pierwsza runda przegrana.
No niestety przegrana mimo dość dobrych statystyk. A teraz runda druga, to może zaczniemy sobie a, inną postacią. W tym momencie będzie, może oszczędzam Genjiego. Damy sobie McCree. Albo dobra, niech będzie Genji. On ma coś w ten deseń. Smoczy miecz, śmiertelnie niebezpieczna broń do walki wręcz. No to on tam napieprza się ręcznie najprawdopodobniej. Odbicie, odbijasz pociski nadlatujące w kierunku, w którym celujesz. E. E nam odbija pociski. Szybkie cięcie do shift, doskakujesz, zadajesz im obrażenie, likwidy... likwidacje zerują czas odnowienia. Ok, no i shurikeny, cyberzwinność, wspinasz się na ścianę i wykonujesz podwójny skok. Ok, dobra, nie wiedziałem nawet.
Aha, okej. No dobra. No proszę, nie wiedziałem, że on jest taki... Że on jest takim kozakiem tak naprawdę. Jakoś nie wiedziałem, ginął od każdego strzała tak naprawdę u mnie, więc... Okej. Dobra, tylko dość mało czasu niestety. Znaczy dość duży czas odnowienia jest. Okej. Hmm, czyli jest coś w stylu takiego jakby... No niedobrze. Aha, ale możemy sobie skakać, także też nieźle. Dobra. Wiem już, co to ma. Teraz mam nadzieję pokazać wam jakieś ulti albo coś. Dobra, tu mamy tego kmiotka. Może uda mi się do niego wyjść. Nie wiem, jak tu wygląda. Wyglądają sprawy z tym. Cholera. Za krótko to trwało niestety. No dobra. Spróbuję podbiec do kogoś. O, i zadać mu obrażenia tym mieczem. Nie wiem, nie wiem. Na pewno to będzie dobra postać, natomiast ja się tam nie znam na tym i... Aha. Okej, to jeszcze lepiej. Po prostu trzymamy spację i on nam wybiega po ścianie.
Bohaterowie żyją wiecznie.
Okej. Jaka te Kurao. O cholera, nie. Tylko nie ten kmiot. Okej, zlikwidował się sam, można tak powiedzieć. Aha, okej, dobra, czyli oni się sami jakby... Aha, czyli teraz możemy na bliski dystans. No dobra, niestety mi się nie udało tutaj hmm. użyć tego X-Muda jako Enzo. No, zobaczymy.
No dlaczego on strzelił przez ścianę? Mhm, raz, dwa, trzy, cztery. Okej, no dobra, no nieźle. Asgan odbito obrażenia. Pięknie, no to sam się zbostuję, żeby nie było. No jako jedyny z naszej drużyny coś tam zrobiłem. Odbito obrażenia. No nawet nie wiedziałem, że on odbija obrażenia. Kurde, myślałem, że... No nie, no ciekawe to jest. Dość dobra mechanika. Nie wiedziałem, póki nie wiedziałem, co robi. Na początku myślałem, że to jest w ogóle jakieś tam uderzenie. Jak podejdę do kogoś, to go uderzam tym, tym skillem, a on jednak odbija. No nic, dobra. Jakieś dłuższe e, gameplaye z danych postaci to będą później, a w tym momencie dziękuję za uwagę i do zobaczenia.